Olsztyn to stolica Warmii i Mazur. Miasto szesnastu jezior, Mikołaja Kopernika, Stomilu, Dumy Warmii, a także najlepszego kampusu uniwersyteckiego w Polsce oraz zawodników sportów walki. Ale Olsztyn to także miasto, które powinno być stolicą bezpieczeństwa Polski, bo ma wszystkie walory potrzebne do tego. To tutaj stacjonuje dowództwo szesnastej Pomorskiej Dywizji Zmechanizowanej, której jednostki rozlokowane są na terenie całego województwa, między innymi w Gołdapi, Węgorzewie czy Giżycku i uzbrajane są w najnowszy sprzęt wojskowy. To tutaj ma siedzibę czwarta Warmińsko-Mazurska Brygada Obrony Terytorialnej, której jednostki znajdują się między innymi w Olsztynie, Giżycku czy Ełku. To województwo warmińsko-mazurskie, którego stolicą jest Olsztyn, sąsiaduje z obwodem królewieckim, a sąsiedztwo Rosji stanowiło, stanowi i zawsze będzie stanowić zagrożenie dla Polski. I z tego względu wzmocnienie polskich sił zbrojnych następuje tutaj bardzo intensywnie. Dowodzą tego nowo powstałe jednostki wojskowe, między innymi w Wielbarku, Olecku, Ełku, Ostródzie czy gminie Iława, w większości wchodzące w skład szesnastej Dywizji Zmechanizowanej z dowództwem w Olsztynie. To także na Warmii i Mazurach znajduje się najdalej wysunięta na wschód jednostka wojsk NATO. To z Olsztyna wciąż niedaleko do Przesmyku Suwalskiego czy do granicy z Białorusią, a więc kolejnych dwóch potencjalnie zapalnych punktów na polskiej granicy. To wszystko powoduje, że Olsztyn ma istotne znaczenie w systemie bezpieczeństwa państwa. A skoro w najbliższych latach Polska będzie wydawała ogromne pieniądze na bezpieczeństwo, to dobrze, aby większość z nich została wydana tu, w Olsztynie, tu, na Warmii i Mazurach. To w Olsztynie mogą być tworzone nowe struktury wojskowe, wykorzystujące kompetencje nabyte przez studentów i uczniów Olsztyna i całego regionu. Dzięki temu Olsztyn, Warmię i Mazury wybieraliby młodzi ludzie i z nim wiązaliby swoją zawodową i życiową przyszłość. To w Olsztynie i w całym województwie powinny powstawać firmy dostarczające towary i świadczące usługi dla wojska, a wraz z nimi będą powstawać nowe, dobrze płatne miejsca pracy. To także tu, w Olsztynie, powinniśmy pomyśleć o budowie elementów przemysłu zbrojeniowego, choćby w zakresie remontowym. Tutaj także mógłby przyjechać każdy, kto chciałby przeszkolić się i dzięki różnym formom służby wojskowej zaangażować się w służbę ojczyźnie, a dzięki wpływom podatkowym lokalne władze miałyby większe środki na rozwój. Od wielu lat toczy się dyskusja, czy Olsztyn, czy całe województwo warmińsko-mazurskie powinno się otworzyć dla przemysłu, czy skupiać się tylko i wyłącznie na turystyce, zachowując swój pierwotny, ekologiczny charakter. Obecna sytuacja powodująca konieczność wzmocnienia bezpieczeństwa Polski, bezpieczeństwa Warmii i Mazur, powoduje, że to właśnie bezpieczeństwo jest tym zagadnieniem, na którym powinien się skupić Olsztyn i cały region. Oczywiście niezależnie od przemysłu i turystyki, bo z jednej strony to konieczność, ale z drugiej szansa na unikalny rozwój miasta i ugruntowanie pozycji stolicy bezpieczeństwa Polski.